Man City pluje wszystkim do ryja, czyli czas na piątkową rakietę. David Moyes trenerem Evertonu. Potwierdziły się wczorajsze doniesienia, iż Szkot znowu będzie zasiadał na ławce trenerskiej The Toffees. Przypomnijmy, że Moyes trenował Everton w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące trzynastego. Zobaczymy, jak poradzi sobie teraz, kiedy Everton jest tylko jeden punkt nad strefą spadkową. Man City wyrzuca kolejne miliony na nowych zawodników? Nowe nie znałem. Man City oraz szejkowie plują na wszystkie sto piętnaście zarzutów ciążące na ich klubie i rozpoczynają zimowe okienko transferowe poprzez pozyskanie Kusanowa z R C Lens za ponad czterdzieści milionów. A już na ich oku jest Omar Kusanow z Eintrachtu Frankfurt, który będzie kosztował drugie tyle. No cóż, jak się ma pieniądze, to jest się ponad prawem. Dobre wieści dla fanów tenisa. Gael Monfils wygrywa Auckland Classics i tym samym trzydziestodziewięcioletni Francuz zostaje najstarszym w historii zwycięzcą A T P Tour. A już jutro wraca Wielki Szlem i Australian Open. Przypomnijmy, że wystartuje w nim sześciu Polaków. Iga Świątek będzie swój pierwszy mecz rozgrywała w poniedziałek, a Hubert Hurkacz we wtorek. Kibicujemy.
Tyle do jutra, elo!